Dzień dobry, moi drodzy, siemanko. Kilka odcinków temu skonfrontowałem książkę Ogniem i Mieczem Henryka Sienkiewicza z autentyczną historią i życiorysami postaci, na których wzorował się Henryk Sienkiewicz, tworząc swoich bohaterów. I ten odcinek bardzo przypadł wam do gustu i poprosiliście o kontynuację w postaci Potopu, który no jakoś tam zna, nawet jeżeli nie uwielbiacie Henryka Sienkiewicza, no to Potop kojarzycie na przykład jako lekturę. I oto jest materiał o Potopie, a jeżeli nie widzieliście do tej pory odcinka o Ogniem i Mieczem, to teraz jest chyba najlepszy moment, żeby tą zaległość nadrobić i znajdziecie materiał na kanale, tam w filmach albo tutaj w kartach w prawym górnym rogu, także ja czekam, aż nadrobicie. I zakładam, że już to zrobiliście, także myślę, że możemy zaczynać i wgryźć się w temat. W sensie wgryźć w temat. Zaczynamy. O tym, że powieści Henryka Sienkiewicza wydawane w odcinkach robiły prawdziwą furorę, już dobrze wiecie, bo oglądaliście odcinek o Ogniem i Mieczem, prawda? Ale zanim zaczniemy analizować, co Sienkiewicz w wypadku Potopu wyssał z palca, jakie fakty podkoloryzował, a w jakich wypadkach trzymał się sztywno faktów, no to powiedzmy sobie chociaż słów kilka o okolicznościach powstania tej powieści. Potop, tak jak i Ogniem i Mieczem, ukazywał się w odcinkach od roku 1884 do 1886 w warszawskim dzienniku Słowo, krakowskim Czasie i dzienniku Poznańskim, po czym na całości można było położyć swoje łapska w formie książkowej. Przed przystąpieniem do pisania swojej powieści pisarz wykonał tytaniczną pracę, dobrych kilka lat, studiując wszelakie źródła i opracowania historyczne, m.in. pamiętniki Jana Chryzostoma Paska, żywot księcia Bogusława Radziwiłła, nową gigantomachię Augustyna Kordeckiego, korespondencję Janusza Radziwiłła, czy też wojnę domową Samuela Twardowskiego, a to tylko mały wycinek źródeł Sienkiewicza, który sam w liście do redaktora Czasu w roku 1883 pisał. O swojej powieści powiem tylko, żem grunt pod nią przygotował z całą sumiennością i przeczytałem mnóstwo źródeł współczesnych. Starałem się też koloryt epoki oddać wiernie i to, co wyda się może zbyt szorstkim, jest wiernym czasów odbiciem. Potop przenosi nas ze stepów ukraińskich w czasy słynnego potopu szwedzkiego, który stanowi tło dla przedstawienia barwnych losów Kmicica, pana Wołodyjowskiego i ulubieńca tłumów Zagłoby, których to losy niejednokrotnie splatają się z wydarzeniami historycznymi. Pan Jerzy Hoffman zekranizował to trzytomowe dzieło w roku 1974, czym zrobił mi ogromną przysługę, gdyż ten materiał dzięki wspomnianej ekranizacji nie będzie suchą paplaniną gadającej głowy przeplataną kilkoma obrazami. Standardowo, tak jak to u Sienkiewicza bywa, w jego powieściach najważniejsze są postacie, więc no tak jak w wypadku materiału o Ogniem i Mieczem, tak w wypadku tego odcinka zacznijmy od przyjrzenia się najważniejszym bohaterom powieści, Potopu w tym wypadku. O panu Zagłobie i Michale Wołodyjowskim już zdążyliśmy trochę ostatnio pogadać, także ich tutaj pomijamy, Ale mamy za to Kmicica, czyli synonim przemiany w polskiej literaturze. Od króla melanżu do mężusia jak ta lala i obrońcy ojczyzny przy okazji. Postać chorążego orszańskiego Andrzeja Kmicica bazuje na autentycznym chorążym orszańskim Kmicicu. Z tym, że jego brzmiało Samuel. U tego historycznego Kmicica nie ma co szukać też tej książkowej przemiany. Gość był zarówno awanturnikiem z gorącą łepetyną, jak i porządnym obywatelem, ale po kolei jednak. Samuel pochodził z rodziny Kmiciców, która pieczętowała się herbem Radzic. W książce przekręcono to na Rawicz, ale to jest taka pierdoła. Co ciekawe jednak, pierwsze historyczne wzmianki o Kmicicu zbiegają się z akcją Potopu, gdyż wiemy, że w 1654 roku był on porucznikiem 50-konnej chorągwi kozackiej wojsk litewskich księcia Janusza Radziwiłła. Z książką spina się również fakt służby pod Radziwiłłem, aczkolwiek w rzeczywistości całości brakowało tego dramatycznego twistu w postaci przysięgi wiernej służby i sprzeciwieniu się przez to patriotycznym ideałom. Historyczny Kmicic jeszcze przed podpisaniem ugody kiejdańskiej jasno określił swoje stanowisko wobec Szwedów, które było dalekie od optymizmu. Gdy tylko dowiedział się o zdradzie, powiedzmy, swojego hetmana, nie dość, że wypowiedział mu służbę, to jeszcze dołączył do Konfederacji Wierzbołowskiej. Tak jak i nasz poczciwy Andrzej, udał się do króla Jana Kazimierza i zadeklarował mu wierność. Historyczny Kmicic dostał nawet pozwolenie na rabowanie dóbr Radziwiłła i właśnie tutaj możemy przejść do tej mniej krystalicznej strony Samuela. Otóż gość, owszem, był patriotą, ale nie za wszelką cenę. Po pierwsze, hulaszczy tryb życia w żadnym wypadku nie był mu obcy, a po drugie, dla dobra ojczyzny tłukł się zawsze tak długo, jak nie pojawiały się zaległości z żołdem. Czyli no oczywiście kasa przede wszystkim. I kasa miała dla Kmicica znaczenie priorytetowe nawet w czasie zagrożenia dla kraju, na przykład w roku 1660, kiedy to Kmicic o pustej kieszeni zawiązał konfederację w Drohiczynie. Ale nie był on tutaj wyjątkiem, gdyż buntowanie się wojsk w obliczu zaległości żołdowych było w tamtych czasach raczej normą. Książkowa Oleńka to tak jak w wypadku Heleny z Ogniem i Mieczem, autorska kreacja Sienkiewicza. Autentyczną małżonką Samuela Kmicica była Anna z Kantakuzenów. Starczy już może o tym Kmicicu, ale teraz przejdźmy do gościa, któremu na przestrzeni całej powieści obrywa się chyba najbardziej, czyli oczywiście no Janusza Radziwiłła. Janusz Radziwiłł, wojewoda wileński i hetman wielki litewski, to w książkowym Potopie obok Bogusława Radziwiłła główny czarny charakter. Oportunista, który myśli wyłącznie o własnym interesie, mając dobro państwa w poważaniu bardziej niż głębokim. Rzeczywistość była oczywiście dużo bardziej skomplikowana, a przy ocenie Radziwiłła no często zapomina się o okolicznościach decyzji podjętej w 1655 roku o poddaniu się szwedzkiemu królowi Karolowi Gustawowi. Zapomniał o tym na potrzeby swojej powieści również sam Sienkiewicz, przez co do tej pory w oczach wielu Radziwiłł to synonim zdrajcy.
Otóż w momencie, gdy Szwedzi wpadli do nas w odwiedziny, pan Radziwiłł już od roku mocował się z naszymi wschodnimi sąsiadami, czytaj Rosjanami, którym w 1655 roku udało się nawet spalić Wilno. Taka walka na dwa fronty nikomu o zdrowych zmysłach i z trzeźwym oglądem sytuacji nie byłaby w smak, szczególnie że szlachta z korony za bardzo pomocna nie była, gdyż panowie z Wielkopolski nie dali rady nawet jednej śledziowej armii. Geralt z Rivii może i nie do końca zgodziłby się z panem Januszem, ale gość postanowił po prostu wybrać mniejsze zło. I zresztą, żebyście nie myśleli, że przypisuję panu Januszowi to mniejsze zło bezpodstawnie, to pozwólcie, że zacytuję jeden z jego listów. Nie o sławę idzie, nie o Rzeczpospolitą, nie o wolność i majętności, ale o życie idzie. Z dwojga złego mniejsze zło wybrać musimy, z płaczem się pożegnawszy z ojczystą swobodą. Pisaliśmy list, proszą Szwedów o posiłki, ponieważ zwyczajnych ojczystych środków ratowania nie stawa, chroniąc się przed tyranią moskiewską jako ze wszystkiego zła najgorszą. Sienkiewicz uczynił więc pana Janusza tego złego, ale jak wiadomo dokonał tego na potrzeby powieści, a ponadto tworzył przecież pod zaborami, kiedy szalała cenzura, dlatego też trudno oceniać go za to, że nie zdecydował się wyważyć tej postaci i uwzględnić kwestii zagrożenia ze wschodu, gdyż no coś takiego po prostu nie trafiłoby do druku. A tym, którzy nadal na biednym Radziwile chcą wieszać psy, powiem tak. Jan III Sobieski również pochylił głowę przed królem Szwecji Karolem Gustawem, a i nawet przysięgę wierności mu składał. Osamotniony w tej przysiędze nie był, bo cała masa szlachty zdecydowała się na taki krok. Oczywiście, kiedy polityczne karty zaczęły układać się inaczej, wszyscy zaczęli ochoczo zmieniać front, ale Radziwiłł miał po prostu pecha. Zeszło mu się na ostatniej prostej roku 1655, kiedy to opuszczanie Szweda nie było jeszcze takie modne. W Potopie obok Janusza mamy jeszcze Bogusława Radziwiłła i tak jak w Ogniem i Mieczem Chmielnicki, a w Potopie Janusz Radziwiłł pełnili rolę tego głównego złego w tle, tak Bohun i Bogusław Radziwiłł są tym złem bardziej namacalnym, które aktywnie uczestniczy w wydarzeniach powieści. No czyli Janusz Radziwiłł to taki imperator, a Bogusław to Darth Vader. I w tym momencie już się chyba trochę zapędzam w metaforach, ale wiecie pewnie, o co mi tutaj chodzi. W każdym razie, o ile w wypadku Janusza obsadzenie go w roli szwarc charakteru może nie być do końca zasłużone, tak z przedstawieniem Bogusława Sienkiewicz poradził sobie naprawdę sprawnie, gdyż prawdziwy Bogusław faktycznie był takim zapatrzonym w siebie pięknisiem i awanturnikiem, który dobro własne stawiał w pierwszym szeregu, aczkolwiek patrząc na ówczesne realia polityczne, no też nie można pozwalać sobie na całkowicie jednoznaczną ocenę tej osoby. Bogusław w swoim życiu zakosztował zagranicznych podróży, zaciągał się nawet do francuskiego wojska zaciężnego, z którego z hukiem ostatecznie wyleciał za długi, a nawet udało mu się spędzić jedną raczej niezbyt romantyczną noc w Bastylii za próbę pojedynku z hrabią de Rieux. Boguś był dobrze wykształconym oportunistą. Podczas potopu walczył po stronie Szwedów pod Warszawą i Prostkami, gdzie trafił do niewoli, ale to wszystko małe miki, gdyż w 1656 roku podpisał on traktat w Radno, który był pierwszym w historii o rozbiorze Polski, do którego nie doszło, gdyż do wojny przeciwko Szwecji postanowili dołączyć Duńczycy i Austriacy. Nie mamy jednak podstaw, aby podejrzewać, że arcywrogiem Bogusława był Samuel Kmicic, gdyż pośredniczył on w traktatach pomiędzy Janem Kazimierzem a Radziwiłłami właśnie w 1658 roku. A teraz przejdźmy już do omówienia postaci Augustyna Kordeckiego i oblężenia Jasnej Góry, które to wydarzenie w Potopie urosło do rangi wydarzenia naprawdę przełomowego, które zaważyło po prostu na
Dzięki. Mamo, dziękuję, jesteś super.
6.5 hours later.
Jak tam? Skończyłaś?
Tak, już skończyłam.
To super, to proszę rolki. Możesz śmigać i sobie pojeździć.
A, okej. Zapiszemy sobie. Masz 1%, ale...
O, no to super.
No ale dałaś mi, jakby było 5.
Dobra.
Okej, dzięki.
Dobra, proszę, to ja sobie podładuję telefon.
Losach konfliktu, co jest takie nie do końca zgodne z prawdą. Zacznijmy jednak od samego Augustyna Kordeckiego, przeora klasztoru Paulinów na Jasnej Górze. Sienkiewicz uczynił z Augustyna Kordeckiego prawdziwego obrońcę wiary i godności Rzeczpospolitej. Postać bardziej śnieżno-białą niż wszystko, z czym miał do czynienia Zygmunt Chajzer. Otóż prawda jest już raczej szarawa, gdyż przeor Kordecki uznał króla Karola Gustawa za króla, jeszcze zanim oblężenie się w ogóle zaczęło, a za deklarację wierności przeor dostał od feldmarszałka Wittenberga list żelazny, tak zwany Salve Guardia, który gwarantować miał bezpieczeństwo klasztoru. To, że oblężenie w ogóle miało miejsce, było tak naprawdę spowodowane tym, że generał na służbie Szwedów Müller aż ślinił się na myśl o klasztornych bogactwach. I znowu, żeby nie być gołosłownym, to pozwólcie, że przytoczę treść listu przeora do króla Karola Gustawa. Niechaj się dowie szanowna i szlachetna dostojność wasza, że nasz stan zakonny nie posiada prawa wybierania królów, lecz czci tych, których szlachta królestwa wybrała. Ponieważ jego królewską mość króla Szwecji całe królestwo uznaje i na swego pana wybrało, przeto i my z naszym miejscem świętym pokornie poddaliśmy się jego królewskiej mości Szwecji. Czcimy więc jako ulegli poddani jego królewską mość Szwecji, pana naszego najłaskawszego. Nie zamierzamy też podnieść zaczepnego oręża przeciwko wojsku jego królewskiej mości. Nasz klasztor zasyła do boskiego majestatu modlitwy za bezpieczeństwo najjaśniejszego króla Szwecji, pana i protektora naszego królestwa, jak i nas samych, których bynajmniej nie jest powołaniem opierać się potędze królów. Cokolwiek jego królewska mość rozkaże, spełnimy. List ten odnaleziony został jednak dopiero w 1905 roku, kiedy to Sienkiewiczowski potop już był dawno ukończony. Sienkiewicz, tworząc swoje dzieło przy opisie oblężenia Jasnej Góry, Opierał się na nowej gigantomachii, źródle spod pióra samego Augustyna Kordeckiego, który to pióro miał wyjątkowo lekkie, a z wiernością faktom się w przejściu za bardzo nie mijał. Pamiętnik przeora Kordeckiego powstał już po oblężeniu w całkiem spokojnych okolicznościach. Autor swoje notatki konstruował za to tak, aby czytelnik mógł odnieść wrażenie, że były spisywane na bieżąco za murami klasztoru. Sam przeor manipulował datami tak, aby samo oblężenie wydawało się dłuższe niż miało to miejsce w rzeczywistości. Daleko mu zresztą było do epickości z Sienkiewiczowskiego potopu, czy też relacji Kordeckiego, gdyż Jasna Góra oblegana była nie przez 9000 zaprawionych w bojach wojaków, lecz niecałe 2000 najemników. Sienkiewiczowski szturm na mury to również fikcja. Coś takiego nigdy nie miało miejsca. Całość sprowadzała się do kilku drobnych potyczek i długich negocjacji. Wedle przeora Kordeckiego oblegający wycofać mieli się za sprawą cudu dzięki wizerunkowi Matki Boskiej Częstochowskiej. No ale znowu tutaj pióro przeora poniosło, gdyż w trakcie oblężenia ikony na Jasnej Górze w ogóle nie było, gdyż została ona wcześniej przewieziona do Lublińca. Przyczyna zwinięcia się oblegających była o wiele mniej cudowna. Po prostu prowadzenie oblężenia pod gołym niebem zimą było, jak się zapewne możecie domyślać, raczej mało komfortowe. I aby nie marznąć dłużej, najemnicy po prostu zebrali swoje zabawki i ruszyli dalej. Sama obrona dla przebiegu konfliktu też nie miała dużego znaczenia. To nie było wydarzenie przełomowe. W naszych głowach utkwiło ono jako takie właśnie dzięki, czy też przez Sienkiewicza. Karol Gustaw wycofał się, gdyż zmusiła go do tego komplikująca się sytuacja na innych frontach, a na to, że mieszkańcy Rzeczpospolitej obrócili się przeciwko Szwedom, zapracowali sobie sami Szwedzi przez liczne gwałty i rabunki, których na naszych terenach dokonali. Mam nadzieję, że zaprezentowane w tym materiale fakty nie ostudziły w żadnym wypadku waszego entuzjazmu w stosunku do Henryka Sienkiewicza, bo gość operował piórem no dużo lepiej niż Augustyn Kordecki, to na pewno. Dzięki temu trylogią mogą się cieszyć kolejne pokolenia lub też się z nią męczyć w szkole, ale spokojnie, to lektury często docenia się po czasie. Tak było w moim wypadku. Dajcie koniecznie znać, na jakie przeinaczenia wy natrafiliście w Potopie i w ogóle co myślicie o tej części trylogii. Nam za to do omówienia został jeszcze pan Wołodyjowski, za którego weźmiemy się tak jakoś na początku 2019, ale w styczniu, także obiecuję.